Uwaga, ważne przypomnienie.
Rząd Tuska po raz kolejny zawalił sprawę, a może nie zawalił, bo tak miało być. Wiecie, że przez pół roku Polska miała prezydencję w Unii Europejskiej. Wiecie, co to jest Mercosur.
Nie, nie wiem.
Mercosur to umowa z państwami Ameryki Łacińskiej. Umowa, która ma z jednej strony wysyłać niemieckie samochody do Ameryki Południowej, a z drugiej strony żywność z Ameryki Południowej ma wpływać do Europy. Żywność, która jest genetycznie modyfikowana, żywność, w której się stosuje chemię, której nie można stosować w Europie. Warunki rolnictwa są zupełnie inne, zupełnie inne niż w Europie. Czyli polski rolnik nie będzie miał żadnych szans, żeby konkurować ze słabą żywnością z Ameryki Południowej. No o co chodzi? Żeby Niemcy mogli wysyłać swoje samochody. To zniszczy polskie rolnictwo, to doprowadzi do tego, że Polacy będą jedli kiepskiej jakości żywność z Ameryki Południowej, a polscy rolnicy nie będą mieli pracy, nie będą mieli przyszłości. Być może właśnie o to chodziło Niemcom. Chodziło o to, żeby tutaj był premier, który nie zbuduje większości blokującej, która by zablokowała taką umowę w ramach Unii Europejskiej, która broniłaby europejskie rolnictwo, ale jak się okazało, interesy niemieckie są ważniejsze od interesów Polski.
Für Deutschland.
Polski rząd, tak jak powiedziałem, znów zawalił sprawę, a być może znów zrealizował interesy niemieckie.